Reklamuję piwo.
Koledzy, pozwólcie, że... Bo kiepsko mówię i kiepsko słyszę. Pozwólcie, że w imieniu organizatora powitam wszystkich uczestników na inauguracji sezonu spinningowego na naszej ukochanej Odrze. No, z tymi kolegami, z którymi się nie widziałem, to składam im serdeczne życzenia noworoczne. Co widziałem i pozostałym, no, życzę udanego sezonu wędkarskiego. Miejmy nadzieję, że i z tą nadzieją zawsze przystępujemy do nowego sezonu, że on będzie lepszy jak ten poprzedni. No daj nam Bóg, żeby ta nasza ukochana Odra nas obdarzyła w tym roku no, takimi rybami. Koledzy, szczegóły związane z dzisiejszymi zawodami omówi kolega Arturek, a wam życzę, żebyście dzisiaj wszyscy przyszli do wagi z rybą.
Trzeźwi.
Dziękuję serdecznie.
Witam Was panowie na czwartym Pucharze Elki.
Proszę.
Co prawda jest to czwarty puchar, ale dawno tego nie było, ze względu na to, że ostatnie zawody były w 2000 roku. Wznawiamy ten cykl zawodów. Dzisiaj zaczniemy na Chobieni. Tak jak tutaj Julian przed chwilą powiedział, regulamin. Regulamin, słuchajcie, taki jak na Lidze Środkowej Odry. Są to zawody towarzyskie, wobec tego drapieżniki, jakie zaliczamy, to wiadomo, szczupak dwie sztuki w wymiarze 50 cm, boleń dwie sztuki w wymiarze 40 cm, 5 kleni w wymiarze 25 cm, 10 okoni w wymiarze 18. No i praktycznie tu się sprawa zamyka, jeśli chodzi o drapieżniki. Tak jak żeśmy tutaj powiedzieli, łowimy do godziny 14. Do godziny 14 trzeba być tutaj na miejscu. Słuchajcie, co łowimy? Odra plus to, co się łączy. Żadnych, słuchajcie, stawków osobno. Jeżeli coś się łączy, ok. Jeżeli się nie łączy, nie łowimy na tym. Do 14 tutaj na miejscu. Zaczynamy w momencie, kiedy osoby, które wybierają się na drugą stronę promem, przepłyną. Czy wszyscy zasady zrozumieli? Czy ktoś ma jakieś... 14 tutaj, kończymy.
14 jest koniec wagi.
Kolego, ale jeżeli chodzi o komplety mieszane?
Po prostu koniec wagi. Komplety mieszane też, tak.
A prom o której przypływa stamtąd?
Stamtąd na życzenie będzie prom płynął, nie?
Jazia nie
Aha.
Julian, na życzenie będzie już prom płynął. O 14.
Ale już wiadomo, mieszane.
Z drugiej strony jakiś komplet.
Ja z kleniem.
14 jest zmiana, to uzgodniliśmy.
Uzgodnimy o 14. Myślę, że jeżeli o 14 się tam stawicie na promie, to nie będzie problemu, nie?
Znaczy się
Dobra.
Komplety, słuchajcie, z drugiej strony, jeżeli ktoś tu będzie, można krzyknąć, jak nie, to słuchajcie, najbliższemu koledze, ponieważ wszyscy tutaj, którzy, że tak powiem, są, nawet sędzia, są łowiący. Także ja myślę, że są to zawody towarzyskie, jeżeli najlepiej zgłosić osobie, która nie jest z danego klubu i wtedy nie ma problemu i tyle.
musi być potwierdzone.
Potwierdzi ta osoba tutaj na miejscu, w której był komplet, z kompletem tutaj oczywiście. Jeżeli ktoś będzie, no to będzie, jak nie, no to czekacie po prostu, aż się ktoś pojawi od następnego.
Czyli co, komplety trzeba się liczy tutaj, czy jak w tym
Na tym nie, na kartce
No, jak raz jeszcze
filmie zrozumiałem?
na
Jeżeli chcecie, słuchajcie, mogę podać swój numer, w razie gdyby był problem z kompletem.
Artur! Artur! Artur, czyli jak z tymi kompletami? Dopiero tutaj się czas skończy?
Tu, proszę?
Tutaj?
Przyjście z kompletem tutaj.
Tutaj.
Tutaj, słuchajcie. Przy wadze, dobra, ustalamy przy wadze. Żeby nie było, słuchajcie, problemów. A druga strona tam i krzyknąć.
Jak ktoś będzie.
Ewentualnie dzwonić, jeżeli ktoś nie ma mojego numeru, to podaję 605.
Chwila.
Zapisać sobie, jeżeli coś by było tam 605.
No dobra, zapiszę, bo muszę.
Lubię to. Ale na drugiej stronie chyba.
605? Dzisiaj mam taką powera, że jak wyjebie to matką i córką.
605 138
Nie wiem, czy w Ścinawie mnie zatrzymają.
648. Tak, w nocy mnie dzwoni.
No już lecą, już lecą, czekaj.
138, a końcówka? 138 648.
A jak testuj sobie, bo są nieustawione.
Słuchajcie, myślę, że tyle. Proszę nie dzwonić już do mnie, tak? Słuchajcie, myślę, że tyle.
Telefon wyłącz.
Zaczynamy, panie Julianie, tak? Słuchajcie.
Trochę nam brakowało szczupaka, jeden z nadwarki.
Jest cień.
Ale obiektywnie stwierdzamy, że zawody pod względem rybki były w sumie udane.
Kurde, mogliśmy się zgadać, żebym ci dał woblera do tego ustawić.
Przyjechał szczupaczek, ale nie był taki urodziwy jak te odrzańskie. Ale no w sumie jeden szczupaczek, ładny klenik jeden, no i kilka ładnych bolków.
Ile razy już to ustawiałem.
No można powiedzieć, to takie dwa.
Ale drugi był brzydki. Ale jeden był ładny, drugi brzydki.
Dwa. Ale jak wiecie, no nie wszyscy łowią i nie wszyscy wygrywają. Pozwólcie koledzy, że teraz ogłosimy wyniki. No były trzy kompleciki, nie brzydkie zresztą. I najlepszy komplecik miał kolega Piotruś Kowalski.
Brawo!
Brawo! 5800.
Gratulacje prezesa.
Już były gratulacje.
Aha, to tutaj jest tak, pucharek, łapóweczka jest w środku, dyplom i proszę sobie wybrać kij.
No nie wyczuł. I dyplomik. Zobacz, czy jest dobrze napisane.
To jest jakieś źle, to jest źle, no źle. Zostań, tak? I potem wybrać.
Tu zostań, bo się wywiadu.
Ja tu już podatek zbieram.
Drugie miejsce też komplecik Radosław Gałka. Bardzo proszę. Bardzo urodziwy komplecik, trochę mniejszy od Krzysia.
Gratulacje.
Bardzo proszę.
Pucharek, łapóweczka jest w środku i wybierz sobie kij.
Będzie, będą. Będzie mi też. Teraz jedno pudełko tak na killerów.
No, w czerwcu przyjdzie wysoka woda i pochlebia.
Dawaj będą stały.
No i trzecie miejsce kolega Marek Łuszko. Brawo. Również komplecik. No właśnie, podchody robisz.
Pucharek, łapóweczka i kij już możesz sobie zabrać, bo wyboru nie masz.
Bierz, bo jak nie weźmiesz, to to są myszki.
Dzięki. Teraz zostały łapówki i dyplomy, nie?
Czwarte miejsce. A dyplom jest też czwarte.
Tak.
Czwarte miejsce, kolega Łukasz Troczyński. Ładny kolega.
Łapóweczka.
Panie Łukasz.
Za chwilę do zdjęcia jeszcze, nie?
Piąte. No, dziękuję Ci serdecznie. No niestety, co dobre, to się szybko kończy. No, dobre zawody nie były dla wszystkich, ale zaraz. Piąte miejsce, kolega Norbert Dudkowiak.
Nie ma!
Cześć.
To my przejmiemy.
Łapówkę można wziąć, nie?
To jest klubu niedaleko, no to podejście.
Co tam weźmie dla niego? Kasiu, ty chcesz zabrać to?
To kto zabierze?
Kto zabierze?
No to Dudkowiak.
Nie, to co no nie jest?
Dyplom niepotrzebny, bo to
Suma?
Nazwisko spisane, już zaraz powiem.
Jolek, bierz, na żużel będziesz miał.
Dudkowiak jest Bąka.
Co?
Bąk, taki klub.
Bum?
Sława.
Dobra, przepije się tam.
Sława?
Szóste miejsce.
Grzeczku, 20 na przelew wejdź.
Kolega Marek Surmy.
Surma.
Surma.
Brawo.
Surma.
Dobra.
To Marek Surma.
Jaka waga?
To chyba jest coś nie tak, tak?
Jaka waga? Jaka waga?
Jaka waga? Coś jest nie tak.
Już patrzymy, Marek Surma 1475, tak?
Miałeś być siódmy, czy?
No to źle jest.
No to źle coś jest.
Tutaj kolega miał dwójkę.
770 Dudkowiak.
Tu miał dwójeczkę przecież.
2000 było.
A Pachon?
Troczyński 1000.
Moment!
Tu kolega Pachon miał 2 kilo tylko.
Moment!
Zaraz zobaczymy, bo to Mietek jest.
Zaczyna się.
On powinien być piąty co najmniej.
I teraz po 3 dychy dla każdego łebka.
Już! Z wagią trzeba wpłacić.
Za milczenie wszystkich. Ile? 300? Też się przebije.
Jeszcze jakieś wagi są.
2000 miał Paweł.
2000.
Zmieniamy w takim razie, dobrze, to w takim razie zmienimy tą nagrodę za tego.
Oddaj dyplom i łapówkę.
Ale Krzychu się niczego nie domagał, nie?
W takim razie zmienimy dyplom za Dudkowiaka tutaj, nie?
Bo on już swoje wypił.
Dobra, Krzychowi dowieziemy dyplom na te...
Ale dostanie łapówkę w takim razie.
Na miedzionkę.
Na ligę będzie musiał być.
Na ligę.
A jak nie, to nie
No, dostanie łapówkę w takim razie.
I może mu wypiszemy na drugiej stronie, nie?
No, może.
Julek, ale powiesi sobie, będzie miał czarno na białym, nie?
To są koszta to są.
Ja mam plaster ten.
Tak jest.
Plaster gadzą mam samochód.
2000 to był czwarty. Czwarte miejsce w takim razie. Raz, dwa, trzy, piąte. Dobrze, piąte. No, czyli to by się zgadzało, a to ci dyplom ci musi być.
Brawo! Brawo!
Kolega pozwoli, żebym poszedł gratulacje.
Ten co z domu je przyniósł?
Dobrze. Tutaj w takim razie...
Widzieliście, jak skromnie stał z tyłu?
Tutaj w takim razie.
A śmierdziały chociaż od rąk czy nie?
Pach.
Z oczka poszły.
A szósty się tu zaczyna.
Nie, w oczku trzymają.
W takim razie się przesunie, bo to będzie Dudkowiak, tak?
Aha.
To będzie ten Dudkowiak, którego nie ma. To będzie szósty.
No dobra, Dudkowiakowi też na drugiej stronie.
No i tego nie ma akurat, także jedno nazwisko.
Szósty jest kolega Dudkowiak.
Ten co był piąty
Też
Ten co był piąty,
przedtem.
mu tak.
no.
Też mu zrobimy na drugiej stronie, nie? Ale może poczekaj resztę.
No, słuchajcie, mam nadzieję, że cała reszta się będzie zgadzać.
Jemu nie na drugiej stronie, tylko kreskę dopisać.
Artura, przeczytaj do 15.
Piąty to jest szósty.
No właśnie.
2000 to nie 1000.
Po co na drugiej stronie? Jest piąty, a jest szósty, kreskę dopisuje i jest szósty.
No. Teraz tak, od pierwszego tutaj wiemy, Kowalski, Gałka, Głuszko, Proczyński, potem był
Pachom.
Pachom, Surma, tak? Przepraszam, jeszcze Dudkowiak, Surma, Kamiński, Wojciech, Wiśniewski, Zbigniew, Kuźniak Piotr, Kamiński Krzysztof, Kospiczewicz Julian 11, Sosiński Piotr 12, Gantarz Artur 13 i potem mamy Antkowiak
Ale miejsca!
Niestety, Julek, nie dało się w miesiącu.
Bogdan 14. Na razie do tyle zdążyliśmy policzyć.
Robią co mogli.
Teraz 13 miejsce było 13 browarów.
Koledzy, najmocniej przepraszamy za to zamieszanie. Serdecznie dziękujemy za udział.
Czekajcie na zdjęcie i tego.
Spotykamy się na następnej imprezce, którą organizuje Miedziana Ryba w Wietrzycach o godzinie
Czekajcie tutaj. Tutaj przy tym stańcie. Przy tym stańcie.
Piątej, od piątej zbiórka!
piątej zbióreczka.
20 w Wietrzycach.
Tutaj było napisane
20 maja.
20 maja, nie?
Serdecznie zapraszamy.
Zaczynamy ligę!
Cztery dychy wpisowe.
Tam jest trzecie miejsce.
To mi nie pasi, ale
Ale tak żeśmy ustalili.
serdecznie dziękuję i życzę wszystkim szerokiej drogi. Szczęśliwego powrotu.
Julia!